Codzienna, intensywna eksploatacja samolotów możliwa jest jedynie przy obsłudze naziemnej zgodnej z obowiązującą dokumentacją techniczną. Ale to nie wszystko. Nie mniej ważnym warunkiem utrzymania sprzętu lotniczego w nienagannym stanie technicznym jest przestrzeganie przez personel lotniczy przepisów BHP, których celem jest nie tylko zabezpieczenie pracowników przed nieszczęśliwymi wypadkami, ale również kosztownego sprzętu przed uszkodzeniem. Tym właśnie sprawom poświęcony wymaga zachowania szczególnej ostrożności. Holowanie samolotu może odbywać się tylko pod nadzorem mistrza, brygadzisty lub imiennie wyznaczonego pracownika. Do holowania powinno być wyznaczonych co najmniej 3 pracowników, a w warunkach trudniejszych, np. w nocy lub przy dużej ilości przeszkód na trasie holowania, 5 pracowników. Przed holowaniem należy upewnić się o sprawności ciągnika, dyszla oraz układu hamulcowego samolotu. W czasie holowania kierujący akcją zajmuje miejsce na ciągniku obok kierowcy i kontroluje przebieg holowania. Dwaj inni pracownicy zajmują miejsca przy końcach skrzydeł samolotu i stamtąd obserwują przebieg holowania. Ostatni zaś pracownik zaguje hamulec samolotu. Ruszanie z miejsca, zatrzymywanie powinno być płynne, bez szarpnięć i zrywów. Przez cały czas holowania pracownicy są ze sobą w kontakcie przy pomocy umówionych znaków i sygnałów. Prędkość holowania nie powinna być większa niż 10 km na godzinę w terenie otwartym i 4 km na godzinę w pobliżu przeszkód. W razie holowania samolotu z niesprawnym układem hamulcowym prędkości te należy co najmniej dwukrotnie zmniejszyć. Tak samo należy zmniejszyć prędkość holowania przy zmianie kierunku oraz w pobliżu przeszkód i w czasie wstawiania samolotu do hangaru lub podczas manewrów w hangarze. Nadzór nad wstawianiem samolotu do hangaru powinien również sprawować mistrz lub brygadzista. Ilość pracowników i stanowiska ustala się każdorazowo w zależności od potrzeb. Jednakże w każdym przypadku należy ustalić rodzaje sygnałów i komendy oraz zapoznać z nimi wszystkich biorących udział w tej pracy. Po wstawieniu samolotu do hangaru należy zabezpieczyć go, podstawiając podstawki pod koła.
Samoloty w hangarze można ustawić w takiej ilości i w takich odległościach od siebie oraz od ścian hangaru, aby pozostawało dostatecznie dużo miejsca do ich obsługi oraz do przesuwania pomocniczego sprzętu hangarowego. Schodki monterskie, pomosty i drabinki używane przy naprawach i obsłudze sprzętu lotniczego muszą być w dobrym stanie technicznym. Używanie sprzętu hangarowego niepełnosprawnego, zanieczyszczonego lub uszkodzonego jest zabronione. Przy podstawianiu schodków do samolotu należy zachować ostrożność, aby nie uszkodzić pokrycia. Kółka oraz podstawki schodków stykające się z podłogą hangaru muszą być wykonane z materiałów nie powodujących iskrzenia w czasie przesuwania ich po podłodze. W czasie prac związanych z użyciem materiałów łatwopalnych należy zachować daleko idące środki ostrożności. Naczynia na benzynę lub rozpuszczalnik używane do mycia samolotu muszą być wykonane ze stopów lekkich. Pozostałe narzędzia, skrobaki, pędzle z materiałów gwarantujących, że pokrycie samolotu nie zostanie uszkodzone w czasie mycia. Dla zachowania bezpieczeństwa przeciwpożarowego oraz z obawy przed uszkodzeniem pokrycia samolotu wszyscy pracownicy obsługi naziemnej mogą używać tylko obuwia na gumowych podeszwach, bez blaszek i gwoździ oraz właściwego ubrania roboczego i sprzętu ochronnego. W czasie mycia samolotu materiałami łatwopalnymi nie wolno wykonywać żadnych prac mogących spowodować iskrzenie bliżej niż w odległości 15 metrów od samolotu. Jednym z trudniejszych i najbardziej niebezpiecznych momentów w czasie obsługi technicznej jest podnoszenie samolotu i sprawdzanie podwozia. Do czynności tej mogą być jedynie używane podnośniki posiadające ważną legalizację. Podnośniki należy ustawiać na równej podłodze hangaru, podpierając samolot w miejscach do tego przewidzianych. Pierwszą czynnością po ustawieniu jest unieruchomienie podnośnika. Od samolotu należy odsunąć pomosty, drabinki i inny sprzęt hangarowy. W czasie podnoszenia nikt nie może przebywać w samolocie, a pod samolotem tylko osoby obsługujące podnośniki. Samolot należy podnosić powoli, jednocześnie wszystkimi podnośnikami. Podnoszenie samolotu może odbywać się jedynie pod kierunkiem specjalnie wyznaczonego do tego celu pracownika. Jest on odpowiedzialny za zorganizowanie pracy, zabezpieczenie samolotu i terenu wokół niego oraz za przeprowadzenie próby. Natychmiast po podniesieniu samolotu na potrzebną wysokość podnośniki należy zabezpieczyć.
Następną czynnością jest zabezpieczenie ogona samolotu podpórką ogonową oraz podstawienie pod skrzydła kobyłek asekuracyjnych. W czasie próby podwozia teren wokół samolotu powinien być wygrodzony. W samolocie nie mogą przebywać osoby nie biorące udziału w próbie. Schowanie lub wypuszczenie podwozia może być dokonane jedynie na polecenie pracownika kierującego pracą, znajdującego się na ziemi przed samolotem. Pracownik ten cały czas utrzymuje kontakt z pracownikami przeprowadzającymi próbę, znajdującymi się w kabinie oraz kontroluje teren wokół samolotu. W czasie technicznej obsługi samolotu obowiązuje zasada wykonywania poszczególnych czynności przy użyciu odpowiednich narzędzi. Zasada ta, nie zawsze przestrzegana, jest szczególnie ważna, gdyż z jednej strony pozwala na właściwe i zgodne z wymaganiami wykonanie każdej pracy, a z drugiej strony zabezpiecza w dużym stopniu przed uszkodzeniem sprzętu i przed wypadkiem. Posługiwanie się niewłaściwymi lub uszkodzonymi narzędziami jest zabronione. Przenośne lampy oświetleniowe używane do miejscowego oświetlania stanowiska pracy muszą być pełnosprawne, posiadać szczelne ochronne klosze oraz zabezpieczenia z siatki metalowej. Przewody muszą mieć nienaruszoną izolację, a wtyki nie mogą być uszkodzone. W czasie tankowania rejon samolotu i cysterny oraz miejsca w odległości do 3 metrów od skrajnych punktów samolotu są rejonem niebezpiecznym i nie mogą w nim przebywać osoby niezatrudnione. Podczas tankowania cysterna powinna być ustawiona w odległości co najmniej 3 metrów od samolotu w sposób umożliwiający swobodny i szybki odjazd. Samolot i autocysterna muszą być uziemione.
Do próby silników zaleca się ustawić samolot przodem do wiatru. Przed samolotem w odległości 50 metrów i za nim w odległości 120 metrów nie powinny znajdować się inne samoloty lub stanowiska pracy. Obok samolotu należy ustawić gaśnicę, pod koła wstawić podstawki. Teren znajdujący się w pobliżu śmigieł powinien być oczyszczony. W czasie próby silników w pobliżu samolotu nie mogą znajdować się zbędne przedmioty oraz nie mogą przebywać osoby postronne. Pracownicy zatrudnieni w hangarach i na płycie lotniska powinni używać w czasie prób ochronników słuchu. Przy rozruchu i w czasie trwania próby jedna osoba powinna znajdować się na ziemi w polu widzenia mechanika prowadzącego próbę w kabinie załogi. Pracownik stojący na płycie przez cały czas musi być w kontakcie z mechanikiem w kabinie. Pracownik ten winien obserwować pracę silników z zewnątrz i kontrolować teren wokół samolotu. Pierwsze uruchomienie silnika po zabudowie może być dokonane jedynie po sprawdzeniu przez dozór techniczny i kontrolę techniczną prawidłowości jego zabudowy oraz funkcjonowania instalacji i przyrządów związanych z pracą silnika. W filmie przedstawiono zaledwie kilka fragmentów prac związanych z obsługą samolotu, przy czym nie wszystkie przepisy i wymagania zostały tu uwzględnione. Nie sposób bowiem wyczerpać wszystkich zagadnień związanych z tematem bezpieczeństwa i higieny pracy w jednym filmie. Trzeba jednak bezwzględnie pamiętać, że przestrzeganie w trakcie obsługi technicznej samolotu wszystkich instrukcji BHP przyczynia się w znacznej mierze do prawidłowego wykonywania prac, a co za tym idzie, przedłuża czas eksploatacji urządzeń i zwiększa bezpieczeństwo lotów samolotu.